Jeśli będziesz pilnie słuchał głosu Pana, swego Boga, by przestrzegać i wypełniać wszystkie Jego przykazania, które ci dziś nakazuję, to Pan, twój Bóg, wywyższy cię ponad wszystkie narody ziemi. Czy ta obietnica jest nadal aktualna? Wiemy na pewno, że ona jest prawdziwa i to wiemy na przykład poprzez patrzenie na życie Jezusa. Jezus jest tym przykładem tej osoby, która wypełniła wszystkie przykazania Pana. I nie ma nikogo na świecie bardziej wywyższonego niż Jezus. Także wiemy na pewno, że ta obietnica jest prawdziwa i ta obietnica się spełniła. I jak się spełniła w życiu Jezusa, to teraz pytanie, czy również się spełnia w naszym życiu? No bo czy teraz nie trzeba po prostu wierzyć? Czy nie wystarczy, że o dobrze, ja wierzę, więc w zasadzie wszystko jest załatwione. Tylko że wiara jest po to, abyś przestrzegał prawa. O to chodzi. Przez wiarę mamy zbawienie, które jest jedynie z łaski. Ale zbawienie od czego? Zbawienie od łamania prawa. Zbawienie od grzeszenia. Więc to nie jest tak, że o, tylko wiara i przez wiarę będę miał błogosławieństwa. Tak, przez wiarę, ale wiara doprowadzi cię do tego, że będziesz przestrzegał zakonu Pana. I przez to będziesz miał błogosławieństwo. Stary Testament w żadnym wypadku nie przeczy Nowemu Testamentowi. One razem się uzupełniają. I prawo daje ci możliwość życia w pełni. Jak wiesz, prawo Boże jest nazwane prawem wolności. Czyli właśnie poprzez przestrzeganie prawa, poprzez jakby włożenie pewnego jarzma na siebie i pewną dyscyplinę, ty stajesz się wolny. I to jest naturalne, że ktoś, kto przestrzega prawa, kto żyje zgodnie z tymi zasadami, jakich Jezus nauczał, będzie wywyższony. Będzie wywyższony przez ludzi, ale będzie wywyższony też przez Boga. Ludzie będą widzieć kogoś takiego i będą chcieli z nim robić interesy, będą chcieli go może cytować, będą chcieli z nim przebywać i w ten sposób on stanie się wywyższony. Dlaczego? Bo każdy, kto jest sprawiedliwy, kto reprezentuje sobą coś więcej niż ten świat daje, ten jest w oczach ludzi wielce poważany. I tak to działa. Więc uważam, że ta obietnica jest jak najbardziej dzisiaj aktualna, a może nawet jeszcze bardziej aktualna niż była kiedyś. Tylko nie zrozum mnie źle, ja tutaj też nie głoszę takiej Ewangelii, która dawałaby zawsze, że będzie wszystko okej. Nie będzie wszystko okej, ale to nawet nie o to tutaj chodzi. Chodzi o to, że Będziesz miał mnóstwo błogosławieństw z uwagi na przestrzeganie prawa. Na tym to polega. Po to dał Pan Bóg prawo, żeby cię chronić od złego. Powiedział, nie rób tego, nie rób tamtego. Dlaczego? Bo wiedział, że jeżeli zaczniesz te rzeczy robić, to nie dość, że twoje życie pogrąży się w nędzy, to jeszcze życie tych dookoła ciebie będzie pogrążone w nędzy. Dlatego Pan Bóg dał prawo. Ale to nie znaczy, że wszystko będzie dobrze. Ponieważ nawet jeśli ty podejmiesz tą decyzję, żeby żyć w zgodzie z prawem, aby mieć to wywyższenie od Boga, to nie znaczy, że <laughs> ci, z których spotkasz na swojej drodze, oni będą chcieli w ten sposób żyć. Nawet powiem więcej, prześladowania znosić będziesz, ponieważ każdy twój czyn sprawiedliwy będzie powodował ujawnienie czynów diabelskich. To będzie tego efektem. I niektórzy ludzie nie będą chcieli, żeby twoja postawa była tak jasno widoczna, ponieważ przy tobie będą wyglądać blado. Na tym to polega. Dlatego diabeł nie da ci spokoju. Więc nie będzie w ten sposób, to wywyższenie nie polega na tym, że będzie wszystko piękne i będziesz miał mnóstwo pieniędzy i mnóstwo sławy, mnóstwo wszystkiego. Nie, pojawią się fałszywe zarzuty, pojawi się tutaj właśnie atak na twoje jakieś cechy charakteru, które będą jakoś przedstawione w innym świetle. To jest normalne. Tak to działa. Ja wiem na przykład w moim wypadku, kiedy dość dużo gdzieś powiedzmy mam moich filmów na internecie, to widzę, jak jestem często oskarżany o bycie jakimś fałszywym prorokiem, o posiadanie różnych jakichś z mas charakteru, że robię to dla jakiejś sławy czy coś. To się pojawi. To ma miejsce, to jest normalne. Tak to działa. Ale faktem jest, że jeżeli im będziesz bliżej Chrystusa, tym będziesz bardziej wywyższony wśród ludzi i wśród Boga przede wszystkim. Także Bóg jest większy od tych rzeczy. I Bóg cię wyzwoli z tych tutaj może pewnych prześladowań, pewnych nieprzyjemności. I Bóg zezwoli tylko na tyle cierpienia, ile jest absolutnie, absolutnie potrzebne. Zapamiętaj te myśli na dzisiejszy dzień. I postaraj się podjąć decyzję i żyć dzisiaj właśnie zasadami biblijnymi. Bóg jest z tobą i Bóg ci w tym pomoże. Pomódlmy się. Panie nasz Boże, bardzo Ciebie prosimy, abyś na ten dzisiejszy dzień dał nam siłę i dał nam Twoją obecność, żebyśmy cały dzień kroczyli w Twojej obecności, cały dzień, żebyśmy byli pełni poznania Ciebie, żebyśmy mogli wypełniać te wszystkie nakazy, które nam przekazałeś, abyśmy mogli żyć bezpiecznym życiem. O to Ciebie bardzo, bardzo prosimy w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Dla kanału Adwentyści Gdańsk, Szymon z Cieni Przyszłości. Cześć.